Siemka, dzisiaj gramy w ogień woda z Szynszylkiem.
No.
Przejmuj kanał, znaczy mówienie.
No ta, ona przejmuje mój kanał i już nie będzie moich filmów, tylko ona mi ukradła hasło do konta. Gramy w ogień i woda. Ogólnie... Co? <laughs> Co? Musiałam zjebać odcinek!
To wygląda jak cipka.
<laughs> Sorki za nią. Dobra, już nie chce mi się robić więcej prób. Już próbujemy to nagrać od pół godziny, ale ona cały czas pieprza o jakichś cipkach. Dostaniecie tutaj screena tego, co powiedziała, że wygląda jak cipka. Teraz macie go na ekranie. Okej, dobra, zaczynamy. Kto ma więcej deadów na końcu odcinka, ten przegrywa. No to zaczynajmy. Pierwszy level, proszę bardzo. Ja jestem ogień, ona jest woda, czyli jednym słowem, o, odsunę tylko myszkę, żeby wam nie Kurwa. Nie, to było przypadkowo, to się nie liczy, to była taka rozgrzewka, dobra. I teraz jest poważna gra, więc teraz zaczynamy. Ogólnie, ja, no, jestem lepszą. Jestem lepszą postacią ogólnie. Umarłaś, Wika?
Nie. No to nie wiem, pogadajmy sobie o czymś na przykład.
Może o, czekaj, patologii... Aha, ja miałam to ten... <laughs> Patologii w rodzinie, albo nie wiem, o ten, o wiem, o polityce zagranicznej, co wy na to, no.
Właśnie, o patologii na przykład.
No to kurwa, można to wskoczyć!
O, dobra.
No to tak, polityka zagraniczna jest ogólnie...
Bardzo erotyczną polityką.
Jest bardzo... Nie zaczynaj! Jest bardzo, jakby to powiedzieć, pospolitą, jak homunculus. W ogóle zrobimy kiedyś homunculusa, Wika?
Okej.
Homunculus challenge.
Tylko będziesz musiał coś ten.
Właśnie, to ty załatw jajka, ja załatwię.
<laughs>
Dobra, nikt tu nie dednie. To dobrze.
No, tak.
Ale to się nie liczyło na początku, cicho. Teraz się wszystko będzie liczyć. Od te. To było...
A!
A Jezu, gdybyś poszła do przodu, ale bym się śmiał. Szybko, żeby tom.
Został jeszcze.
Biegnij, biegnij, ogień! Ach, tak się nie da.
No nie, nie, nie ma tak. Spadaj, spadaj. Albo będę na ciebie czekać.
No, ja myślę. Dobra, to chodź tu, wskocz i...
To ci wiesz.
Dobra, na 3, 4. 3, 4. Jest!
Nie, to się nie liczyło.
Dobra, ja też miałam... Dobra, to mamy na razie po jednym punkcie, bo ja też tam dadłem jeden. Już ci zapisuję jeden. Dobra. I replay level.
Nie.
Już biorę strzałkę, dobra. Nie!
Nie, nie, kurwa, nie, nie! Kliknąłem shift zamiast strzałki do góry, dobra. Niech ci będzie. Replay level. Kurde, myślałem, że pójdziesz do przodu. Dobra. Teraz ty, bo ja wcześniej robiłem.
Ale możemy czekać.
No okej. Otwórzę to normalnie. Dobra, i tak na 3, 4. 3, 4. Nie! Ej, ty prowadzisz dwoma punktami. Cicho. Co to miało być? Dobra, lecimy.
Lecimy z tym koksem.
Lecimy! Lecimy, dobra, dawaj te zioło.
Teraz ja. Teraz mi.
Dobra, ja instaluję za chwilę. Kurwa, do tej gry cheaty. No dlaczego mi strzałka do góry nie działa? A nie, działa, tylko nie umiem jej kliknąć. Dobra, 3.
Czekaj. Chodź tutaj, tu.
No.
Bo już sobie skoczę.
3, 4. Dobra.
O, dobre, dobre. Okej. To chodź tu.
3, 4.
Jest!
Nie! Już myślałam, że to spadniesz. Dobra, to ja otwieram tam, ty otwierasz tu. Gdybyś to teraz zamknęła, to już byś nie miała życia.
<laughs> Ale ty mała szujko.
A ty mała żmijo. A ty mały szczylu.
Krokodylu.
Szczylu krokodylu? Nywy.
To do którego gramy?
Nywy. No, jak będzie...
To może do piątego.
A, dobra, do piątego. To jest który? Trzeci?
Tak.
No, do piątego, bo potem są takie poziomy, gdzie trzeba tak rozkminiać.
Albo do czwartego, bo później ten też trzeba.
Dobra, lecimy. O, i diamenciki zbierać, bo przydadzą się. A! To jest trudne.
Nie?
Myślałam, że spadniesz.
Banał.
No już się tak nie... A, tak banał, banał, a ja jestem pierwszy przy... Nawet nie wiem, co to jest, jakieś drzwi Allaho. Dlaczego B?
Nie wiem. Dobra, dalej.
Się obrażam. Który to poziom tu? To jest raz, dwa, trzy, cztery. To oje. O nie, to trzeba współpracę. Dobra, wsuń to na to. Ja ci będę mówił, co masz robić. Jak taki mówił. Nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Mam na to wejść, geniuszu.
Dobra, to cię w dupie. Dobra, i teraz tak, musisz mi odblokować niebieski, ten, potrzebuję fioletowego przycisku, żebyś mi kliknęła. Okej, teraz ja ci te diamencik.
Ja.
Teraz poczekaj, ja muszę zejść na dół.
Ja to muszę zejść na dół. O nie, tu trzeba parkour. Już zapomniałem, ja oszukiwałem, miałem cheaty w Minecrafcie i teraz nie umiem robić parkoura.
Już.
No bo ty miałeś szybciej. Dobra, który to był poziom? Czwarty? To jeszcze ostatni.
Mhm.
I... Ej, ty! Dlaczego? Zlagowała mi chyba gra. Nie. O, dobra. Ty, ja nie chcę przegrać. Dobra, który? Wybieraj. Czekaj, losuję. O, dobra.
O nie.
O, tak! Dobra, o nie, kurwa. Jak noob, jak po prostu jebany noob. Dobra, wbijam. Na jolo. Tylko nie wlez się, dobra. Yes! I tak wygrywasz.
Właśnie.
Więc dlaczego ja się cieszę, że ty wygrywasz? To powinno być smutne. To powinno... Żałobę powinienem miał.
To powinna być taka smutna muzyczka teraz.
Dodam taką smutną muzyczkę.
Nie!
Tak! I teraz będzie szczęśliwa muzyczka. Nie, będzie szczęśliwa muzyczka. Tutaj będzie, nie wiem, nie znam żadnych szczęśliwych muzyczek.
Zostań.
Dobra, dam to teraz. Nie, bo Gimper się obrazi.
Nie, udało mi się.
Nie! Jest! Morda psie. I tak ty za chwilę zdechniesz.
Ale i tak bym się skuła.
I znowu będzie smutna muzyczka.
<laughs>
Dobra. I zobaczymy, czy teraz będzie smutna, czy szczęśliwa muzyczka. O, jak ty będziesz zdychać, to dam tą, wiesz, te dzieci, co robią tak, jej, to jest w FNAFie. <laughs> Kurde, tu już się chyba nie da zdechnąć.
To jest łatwe.
Ale wiesz, że mamy tyle samo punktów.
Nie. Jak mam tyle samo punktów? Mam więcej.
No właśnie, to ty przegrasz. O! <laughs> I co ty teraz robisz?
Znaczy, ty masz mniej. No musisz iść na do góry, Genku.
Wal się. Dobra, chodź tu. Idź po to. Ja ci to będę tak blokował.
Jak mam powiedzieć?
No dobra. No tak mniej więcej.
Kurde.
No Janusz, skocz tu! No i strzałkę, znaczy... Wow, no wam! No idiotko! Szybko! Jest! Nie! Jak idiota! Tutaj skoczę tu, nie skoczę. Dobra, replay?
Nie, bo ja się skuję.
No co masz problem? Trzeba było na mnie poczekać. Obyś się skuła, proszę. Już myślałam, że Jest! Jeden punkcik dla ciebie. Dziękuję. Dobra. Dobra, ale chodź, bo już długi, długi odcinek jest. Musimy szybko To... Jak się kurwa człowiek śpieszy, to się Konrad cieszy. Dobra. Co, kolejna próba odcinka?
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. No bo za dużo będzie smutnej muzyki w tym.
Teraz już naprawdę nie przegram.
Dlaczego cały czas klikam tu?
To w inne wejdź.
O, właśnie, dobry pomysł. Bo tu będziemy za bardzo... To może. Tak, ja to kocham. Trzeba ogromną współpracę. W ogóle ta gra chyba uczy współpracy. A potem komputer wywalacie przez okno. To jest tak cholernie trudne. Nie wiem, bynajmniej ja tego nie umiałem. Pewnie tu zdechniesz. Jak ostatnia ciot. Brawo! Zdychaj!
Nie, debilu!
Ja ci to powiem. Yes! Dobra, i
Nie no, Jesus!
Ała! Ała, idiotko! Nie szczyp mnie. Zdechłaś nic. Bo tu trzeba współpracę robić. Dobra. No to... Praca, proszę bardzo. No nie! <laughs> Zepsułem poziom. Wika, weź mi to dwa. Nie, dobra, musimy replay poziom, bo spadłem jak idiot. A ten poziom jest chyba najlepszy z wszystkich. Szczególnie dla ognia. Dla ognia? Dla ogniu. Jak to się odmienia?
Do ognia.
Dla ognia? Serio? O Jezu, dostanę jedynkę z polskiego. Teraz szybko. Teraz szybko jeb.
Oliwier, czekaj na mnie!
Spierdalaj!
Oliwier, teraz się wróć.
Jak?
No.
No normalnie, musisz patrz. Zeskoczyć tu, tu zeskocz.
Ale...
Jak mam się wrócić?
Nie wiem.
To jest, próbuję to zrobić szybko. A to się nie liczyło, bo ty się zjebałeś, zabiłem się dla ciebie. Widzisz, jestem honorowy, bo mogłem ci tam zostawić i porzucić na pastwę losu, jak gówno.
Na pastwę dziewic.
Kurwa, teraz ja spadłem. <laughs> Pastwa dziewic. Dobra, teraz ja spadłem jak debil, to proszę bardzo.
Czekaj, bo które to... A, bo nie.
Jezu, ty sterować nie umiesz.
Szybko.
<laughs> Ojej! My tego nie zrobimy. A tak dawaj teraz go, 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 Power Ranger. No Jezu, proszę cię. Go, go, train. Dobra, robię ci go, go. Go, go. Go, go, Power Ranger. Ale skill. Ale skill.
Pomożesz?
No nie mów. Dobra, czekam tu na ciebie. Cieszysz się, że czekam na ciebie?
No. Spoko, to czekaj.
No dobra.
A jak mam teraz to zrobić? Nie da się tu nawet skoczyć. Tu nawet nie mogę nacisnąć strzałki w górę. A nie da się to. Nie, nie mogę
Bo to chyba możesz popchnąć. No nie odkryję.
popchnąć. Nie da się.
Dobra, to jeszcze raz.
No, jednak się da. <laughs> Dobra.
To inny poziom.
Nie, dobra, ja kocham ten poziom. Jezu, a wiesz, że już chyba odcinek trwa godzinę.
Fajnie.
Dobra, bo jakoś to potnę.
Podnę tam umarłam.
Będzie dużo szybkiej muzyczki. Szybkiej? Smutnej chciałam powiedzieć. Cześć.
Nie gwałć.
Będę.
Czekaj, czyli jak to trzeba zrobić?
Dobra, dałem ci to wszystkie.
Nie!
Ty pindo! O! Kurwa. Weź mi pomóż. Ja ci pomogłem.
Jak? Czekaj, idę do ciebie, idę, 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 idę. Jak będzie u góry.
No idzie.
O, teraz. No i teraz szybko, szybko. Jest!
Dobra, czekaj, i uwaga, kto wygrał. Więc tak. O kurwa. Moje punkty to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A Wiktorii punkty to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na 3 na 4 na...
<laughs> Chyba 6, tak.
Dobra, około miliona.
Nie, wygrałam, wygrałam.
Dziękuję, wygrałem. No nie, zamknij się, wygrałem.
Wygrałam.
No więc zamknij się!
Ty śpiewacie tą piosenkę karaoke.
Zamknij się, wygrałem, dziękuję, zostawcie like.